Hej, tu Litka z wydawnictwa Albatros. Lato trwa już w najlepsze, jeśli jednak czegoś Wam brakuje. Mamy dla Was kilka książkowych, znakomitych rekomendacji, które udoskonalą wakacyjny wypoczynek. Nie od dziś wiadomo, że najlepszym towarzyszem słodkiego lenistwa jest porywająca zagadka kryminalna. A jeśli o kryminały chodzi, niezmiennie możecie liczyć na wydawnictwo Albatros. Pierwsza propozycja to jedna z najbardziej wyczekiwanych książek dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zanim zniknęła Lisy Gardner jest perełką wśród współczesnych thrillerów kryminalnych. Mroczna, hipnotyzująca historia, w której autorka wykreowała wyrazistą postać głównej bohaterki. Zwyczajną kobietę, która nie cofnie się przed niczym, by odnaleźć zaginionych, o których nikt już nie chce pamiętać. Kolejna książka warta Waszej uwagi to jej ostatnie wakacje C L Taylor. Pełen zwrotów akcji, nieprzewidywalny thriller autorki pamiętnego Teraz zaśniesz. Przed dwoma laty siostra Fran, Jenna, wyjechała na małą wyspę w pobliżu Malty na obóz dla osób z problemami psychicznymi i zaginęła. Dwoje innych uczestników straciło wtedy życie, a organizator wyjazdu trafił do więzienia. Czy Fran odkryje, co naprawdę wydarzyło się wtedy na Gozo? Czy odnajdzie siostrę? I czy sama przeżyje? Puk Puk Andersa Roslunda to doskonała lektura dla fanów Jo Nesbø i Stiga Larssona oraz dla wielbicieli Lisy Gardner. Trzy dni pełne emocji i śmiertelnych niebezpieczeństw. Elektryzująca historia inspektora policji Ewerta Grensa i byłego policyjnego informatora Pita Hoffmana, którzy ścigają się z czasem, próbując rozwikłać tajemnice z przeszłości, by nie dopuścić do tragedii w teraźniejszości. Mężczyźni trafiają w sam środek śmiertelnie niebezpiecznego spisku. A już trzynastego lipca w sprzedaży pojawi się książka H C Warner Idealna. Tajemnice, kłamstwa, zemsta i zdrada. Ben nawet nie śmiałby śnić o takiej dziewczynie jak Bella, która przebojem wkracza w jego życie. Kiedy postanawiają poślubić, nie ma pojęcia, że dziewczyna ma swój diaboliczny plan i realizuje go z żelazną konsekwencją, a on zostanie wrzucony w sam środek koszmaru. Na koniec książka Kieł i pazur Iana Rankina. Kolejna powieść z cyklu z detektywem Johnem Rebusem, który tym razem opuszcza ponury Edynburg, by udać się do Londynu i tam ruszyć tropem niebezpiecznego seryjnego zabójcy kanibala. Na miejscu mierzy się z uprzedzeniami kolegów po fachu, wyjątkową brutalnością sprawcy i nie po raz pierwszy ryzykuje życie. Tytuły, które Wam polecamy, koniecznie zabierzcie ze sobą w wakacyjną podróż. Zapewnią Wam długie godziny rozrywki, a wyraziste postacie i emocjonujące historie przeniosą Was w zupełnie inną rzeczywistość.